Witam serdecznie Państwa. Moje nazwisko i imię oczywiście Tomasz Nowicki. I zapraszam Państwa do konsultacji w sprawie zmiany w systemie emerytalnym. Organizatorem dzisiejszego spotkania jest Stowarzyszenie Ekomena, którego również jestem członkiem. I w imieniu Państwa oczywiście postarałem się zaprosić kogoś z ramienia rządu i udało nam się zaprosić pana kierownika delegatury Urzędu Wojewódzkiego, który być może skróci drogę między nami a tymi, którzy, mam nadzieję, jeszcze pracują nad tą ustawą. I teraz jak to mogłoby wyglądać? Pomysł jest taki, że my zadajemy pytania i dzisiaj nie oczekujemy odpowiedzi, ponieważ być może nikogo by nam się i tak, i tak nie udało zaprosić, kto byłby w stanie na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Całość naszego spotkania jest nagrywana. Powstanie z tego naszego spotkania stenogram. Pytania, które uda się wyłuskać w trakcie jego opracowania, zostaną w osobnym, powiedzmy sobie, dokumencie umieszczone, żeby ktoś, kto będzie chciał na nie odpowiedzieć, nie musiał czytać całości, ale jeżeli będzie chciał się zapoznać z przebiegiem naszej rozmowy, no to oczywiście będzie sobie mógł przeczytać całość. Oczekuję, że wyślemy to do Kancelarii Sejmu i wyślemy to do pana ministra pracy, ponieważ on jest tak jakby gospodarzem tej ustawy. Będziemy oczekiwali odpowiedzi, nie wiem w jakiej formie, ale mam nadzieję, że się dowiemy na nasze pytania, a następnie, tak ja to sobie wyobrażam, powinniśmy jeszcze się do tych odpowiedzi ustosunkować. Czy to są pełne odpowiedzi, czy my w ogóle zrozumieliśmy coś z nich, albo czy nasze pytania zostały zrozumiane przez tych, do których były kierowane. Nie jest nas wiele, w związku z tym wydaje mi się, że nie będziemy formalizowali tego wszystkiego, bo miałem taki zamysł, że każdy tam będzie zabierał głos, to będzie trwało 3 minuty. Jeżeli uznamy, że to jest fajne, to damy mu następne 3 minuty, a jeżeli uznamy, że nie, to zabierzemy mu ten mikrofon, żeby inna osoba mogła się wypowiedzieć. Ale skoro jesteśmy w takim małym gronie, to wydaje mi się, że każdy będzie mógł, że tak powiem, wypowiadać się na tyle długo, na ile będzie miał ochotę. No i to chyba wszystko. Zapraszam w takim razie do dyskusji. Ja postaram się kierować ruchem. Mamy dwa mikrofony. No, więc sobie jeden zostawię, może z drugim będziemy wędrowali. I myślę, że byłaby taka forma, że przedstawiamy się i mówimy to, co chcemy powiedzieć. Jeżeli uda się skonstruować jakieś pytania, to byłoby to bardzo, bardzo na miejscu. No to w takim razie kto z Państwa pierwszy?
Okej. To prawda, bo widziałem, że pan mrugnął okiem, prawda? I ja odczytałem, że to będzie właśnie pan.
Tak, jeżeli możemy zapytać tutaj pana kierownika, to ja bym chciał wiedzieć, czy to jest forma, w jakiej to będzie wyglądała, to znaczy będzie pan zadawał pytania i pan będzie je notował, czy może też liczyć na jakiś kontakt zwrotny, taki, że pan w ramach posiadanych kompetencji, powiedzmy, czy zajmowanego stanowiska nam odpowie chociaż. Bo tu rozumiem teraz formę przedstawioną przez autora, ale to tak, wie pan, dziwnie, tak? Będzie pan siedział, będziemy tak rzucać te pytania i...
Przyjmujemy formę, że na siedząco, tak, więc Wiesław Pęchowski, kierownik delegatury, więc tak od razu odpowiem z grubsza, jaka jest tutaj moja rola. Znaczy, ja reprezentuję pana wojewodę na terenie delegatury, a pan wojewoda jest przedstawicielem rządu w terenie. Trudno, żeby wojewoda jako przedstawiciel rządu miał inne stanowisko niż rząd prezentuje w swoich oficjalnych dokumentach. Ja, jeżeli już będę odpowiadał, czy będę chciał, będę mógł zabrać głos w dyskusji, to oczywiście jako Wiesław Pęchowski, jako osoba prywatna, bo nie mam upoważnienia wojewody do wypowiadania się w jego imieniu. Jest rzecznik prasowy. Tak z formalnego punktu widzenia. Stanowisko w imieniu wojewody zajmuje rzecznik prasowy urzędu i ewentualnie ja mogę pytania do niego skierować, bądź bezpośrednio do pana wojewody. Myślę, że jakoś sobie z tym poradzimy. Jeżeli będę miał wątpliwości, czy będę umiał odpowiedzieć, czy zabrać głos w dyskusji na państwa wątpliwości czy pytania, to oczywiście to uczynię, ale mówię, jako osoba prywatna, czyli swój pogląd prywatny zaprezentuję.
To ktoś może z Państwa będzie chciał zacząć? Już? Bardzo proszę.
Ja mam tak.
Jak się pali czerwone, to dobrze.
No nie pali się. Dobrze, tak. Ale słychać?
A, w sumie tak, bardzo dobrze.
Ja mam pytanie bardzo podstawowe. O ile mi wiadomo, rząd przygotowuje pewne zmiany w sprawie OFE, zwłaszcza drugiego filaru. I tak jak to przedstawiano w mediach, Podatnicy czy obywatele, czy będą mieli wybór, prawda? Z tego, co ja słyszałem w mediach, to ten wybór to jest trochę pozorny, bo tak to przedstawiano, że powiedzmy będziemy mogli wybrać między jednym instrumentem, który jest bardziej ryzykowny, a między drugim, który jest powiedzmy bardziej stabilny. Czyli już tym samym tak jakby rząd sugeruje obywatelom, co powinni wybrać. Trochę jest to tak, no użyję słowa manipulacja, chociaż tutaj ktoś może by się obraził, no ale lepsze nie przychodzi mi w tej chwili do głowy. Natomiast no, pytanie pierwsze podstawowe, jakie ja sobie zadaję i które mnie tutaj przywiodło na to spotkanie, to jest takie, rzeczywiście co będzie dla mnie lepsze? Czyli która opcja będzie korzystniejsza dla mnie? To jest być może pytanie, na które być może trudno odpowiedzieć, bo trochę być może, żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba będzie robić jakieś prognozy ekonomiczne. Często bywa, że z prognozami ekonomicznymi jest tak jak z prognozą pogody. Nie za bardzo się sprawdzają. I dokładnie nie wiemy na przykład za ileś lat, być może nawet jaki będzie ustrój społeczno-gospodarczy w Polsce. Już nie mówiąc o tym, co będzie z finansami, które od kilku lat przeżywają kryzys. Także gdyby mi się udało uzyskać odpowiedź na to pytanie i bym spokojnie mógł potem już dokonać tego wyboru, będąc świadomym, że znam wszystkie szczegóły, to akurat bym był tutaj zadowolony.
A ja będę miał takie w ogóle podstawowe pytanie. I ono zmierza do tego, żeby ktoś spróbował określić i mi wytłumaczyć, a może i nam, co to są w ogóle za te środki, które my gromadzimy w otwartych funduszach emerytalnych. Bo ja te parę lat temu wydawało mi się, że coś zrozumiałem, ale okazuje się, że tylko mi się wydawało. I w tej chwili, jeżeli słucham radia, oglądam telewizję, to niektórzy mówią, że to są tak jakby moje, niektórzy mówią, że one nie są moje. W związku z tym chciałbym, żeby ktoś jakąś taką definicję przedstawił, żeby przynajmniej tę jedną kwestię rozwiać. Generalnie miałbym też tego typu pytanie. My mówimy o systemie emerytalnym, o ustawie, która no, ten system w jakiś sposób opisuje. Ja swego czasu przeczytałem sobie dyrektywę unijną w sprawie chyba rolnictwa rolno-środowiskowego. I ta dyrektywa składała się z takiej pierwszej części, w której było napisane, po co ona w ogóle powstaje.
A potem no, była ta dyrektywa i to był jeden dokument, czyli ja, znalazłszy tę dyrektywę, od razu mogłem zobaczyć, przeczytać, po co ona jest, a następnie zobaczyć, czy to, co jest w treści tego dokumentu, no, że tak powiem, odpowiada temu postawionemu celowi. I chyba miałbym również, to może nie jest pytanie, ale prośbę, żeby również nasz ustawodawca przyjął może właśnie ten model w przypadku ustaw najważniejszych. I nie w ten sposób, bo ktoś mi kiedyś odpowiedział, no ale my tam gdzieś tam na stronie to mamy napisane, po co my to tworzymy. Ale ja mówię, nie, bo to potem trudno znaleźć, bo ja mam ustawę, ja już nie wiem, gdzie to jest. A tak gdybym miał, to mógłbym zobaczyć, o co chodzi. Bo tak z tego wszystkiego mi wynika, że ja myślałem, że to jest ustawa, która odpowie i która zadba o moją emeryturę. A z całej dyskusji nie mam takiego wrażenia, tak jakby to dotyczy czegoś zupełnie innego. Ale to być może właśnie ja popełniłem błąd, że ja sobie wyobrażałem, że ta ustawa dotyczy czegoś innego i dlatego mam prośbę do ustawodawcy, żeby określił, co rozwiązujemy, żebym ja wiedział, czy my rozwiązujemy moje problemy przyszłej emerytury, czy rozwiązujemy jakieś problemy budżetu, czy nie wiem czego jeszcze. I proszę o następne pytania.
Można?